A tu faktycznie było pod nogami jeszcze.
Ręka up, ty. <laughs> Ósme miejsce. <laughs>
No.
No trzeba coś poprzegrywać, bo ja zaraz na platynę wskoczę i będzie chuj z ręką.
No to będzie chujnia, jak ty wejdziesz na platynę.
Nie, to chodzi, że wtedy ten... Różnica rank będzie.
No to no wiem, że no to dlatego mówię, że będzie chujnia, jak wejdziesz na platynę. W sensie, bo platyna nie...
Aha, myślałem, że mówisz, że platyna to już będzie, wiesz, pojebu będzie dobierał.
A to też swoją drogą, tak.
<laughs> No ja w tym desenie zrozumiałem. A nie w drugim.
Zecik, po prostu nie wolno ci zabijać od teraz, no i tyle.
Ta, ty krakuj.
Dokładnie. I mów, którego ma ten, Oluś dobić i będzie wszystko spoko. Dwa teamy.
No to...
Trzy teamy, trzy.
Będzie grubo. Aha, wszyscy tu biegliśmy. Myślałem, że weźmiecie te domki z tyłu.
No a gdzie mieliśmy biec, stary? Nie, stary, co ty? Tam już wylądowali. Już się tam tłuką. Możemy tam dołączyć, jak macie broń.
Mam.
No mam. No może nie jakoś.
No to chodźcie.
Tylko no, musisz nam dać szansę dojść.
Musisz poczekać, no, na nas, a nie sam iść, kurwa.
Na dachu, na dachu, na dachu.
No ale <laughs> nie ma nas.
That's one way to find out your.
Leży. Tutaj drugi.
Reloading.
Fuzy leży. Jeszcze jeden, Watsonka.
Trzeci krew. Leż.
Reloading. Down another We're good.
To nie koniec, jak coś.
Or they're bad.
No to zbierać, zbierać.
Or both. That was the meanest kill, cousin.
Kurwa, nie mieli żadnej amunicji.
Next ring's far. Pull up your socks. We gotta hike.
No.
Są już.
Wystrzeliliśmy się, kurwa. O Jezu! <laughs>
17. Co?
Zamknął drzwi, no ja granat rzuciłem.
Pode mną! Ej! Leży lepanga.
<laughs> Po mnie, kurwa. No to ty. To ty.
Na zewnątrz krak kolejny.
Ale nie wiem gdzie.
Pod wami. Jeśli nie jestem w stanie.
Leży.
Tu, koło mnie ostatni.
Wszedł, wszedł.
Wszedł.
No.
Took down the last of that squad. Fight now.
Boże.
Nie ma nikogo.
Spoko, do lutowania lepiej, żeby było. Dobrze robi. Jadą do nas.
Kurwa.
Na dachu jeden.
Na dachu macie.
Miraż kraknięty.
No ja nie mam amunicji.
Leży. Walkiria została.
Dobra, mam amunicję.
The ring's closing. Let's not get caught outside.
Ale gdzie? Góra? Dół.
Valkyria 50.
Prey shield.
Dobre.
Jeszcze ktoś.
Prey is down.
Kurwa, co oni z tą amunicją?
Reloading.
Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj.
Barrel stabilizer here. Level 3.
Gdzie jest trzeci?
Chyba miał ich w dupie albo poszedł kampić, wiesz?
Albo w środku jest.
Dobra, to ja czekam.
No już, tyś.
Go.
Go. Jeśli będziemy w fazie, to znaczy, że ktoś tam stoi obok.
No, jest w pobliżu.
Jeśli się pojawimy od razu, to znaczy, że nikogo w pobliżu nie ma. No, ktoś tu jest. Są. O nie! A walnąłem w pańce nie stało. Pali się. Ona jest sama. Wystartowała, patrzcie, solówka.
Just try and hide from that shiny tag on you.
Nie no, trzy klaty widzę. Trzy klaty widziałem.
To dziwne, ale to w takim razie ona sama w ogóle, wiesz, siedziała tutaj. To różnie Apex interpretuje. Amunicję masz do...
Machine told me where to find enemies.
O kurwa, wszyscy będą szli.
I smelled them first, though.
Tu są wszyscy. I będą szli przez te...
Tu jest na gardenach jedna osoba jest.
Tak.
Ja bym ją poszedł zajebać.
Możemy. Ja już jestem gotów. I tę linkę tutaj.
Taking a new angle.
Pytanie, czy ona tam nie zresuje swoich, ale chyba, że szczurzy, no to jest druga opcja.
Lesuję.
Nie, resuje właśnie.
No właśnie rysuję.
Ulta mam. Mogę nas przyspieszyć do pójścia tam.
Uciekła chyba w lewo. Nie to.
Kurwa, nie ma nic.
Jedno leży.
Drugi na górę wbiegł.
Tutaj.
Drugi leży, został trzeci. Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej. Spadłem na dół, jesteś sam.
Ale to wbijać tam, a nie.
Ja, stary, ale spadłem, no jakby...
No. Gdyby nie Alex.
No, gdyby nie ta jedna kula.
Watch my back. I'm using a Phoenix.
Krzyczysz na mnie niepotrzebnie. Człowiek spadł, stary już jest niedołężny, a ty na niego się wściekasz.
Ja się nie wściekam, tylko to
Jak niepotrzebnie.
Team!
euforia.
Ta Franca sama was zaatakowała. Ona jest tu solo.
No to wbijamy.
Tu na dole. Idę z drugiej.
Nie, na górze jest i słyszę więcej kroków.
No, linką,
Ja słyszę więcej kroków.
Ja nie wiem, gdzie ty słyszysz więcej kroków.
<laughs>
Ja nie wiem, gdzie ty słyszałeś więcej kroków.
To był Alex. Dobra, złote magazynki, fioletowe rzeczy. I'm ready. Ej, są przed nami, bo ten zrzut się wyłączył.
Mhm.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No to było do przewidzenia. Ja się boję tylko o to tutaj, bo słyszę dźwięki tu walki.
No to tych puszniemy i
Dobrze, no to musisz poczekać sekundę, bo jesteśmy...
skradam się. Już was słychać. No, ciekawe gdzie poszli albo poszedł.
A ty możesz już skan zrobić? Czy jeszcze nie?
Nie ma żadnego skanu. Co to?
Aha, bo to jest tak, że one się zerują. Ja myślałem, że to po kilka razy można.
Coś tu kurwa słyszę.
Prey over here. They look soft.
Tylko iść na przynętę.
Proszę bardzo.
Moving to I
Jest!
Jest, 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 jest.
better
Jest, na samej górze. Kurwa, w momencie jak potem poleciał.
fire on.
Biegnę. Ale to chwilę zajmie. Wolka jeszcze dłużej, bo jest grubasem. <laughs>
Na dół spadł.
Spotted an enemy over here.
Biegnij do góry z powrotem. Polak jest na tobie? Na górę, na samą górę.
Wszedł na samą górę?
Nie.
Nie, tu.
Nie. Już krew.
Rozbity.
Reloading.
Nie żartuj. Jednym strzałem go zabiłeś?
O, heada dostał.
Reloading.
Kurwa, znowu
Ej, są.
Target there's got level 3 shields.
wejść do góry.
Running with a full squad.
Lecę.
Zecik, sam tam jesteś.
No daleko.
Tagged and half in the bag. Firing.
Spierdala typiara. Poza strefę poszła. Nie wiem, gdzie ona tam...
Last two enemy squads are just as afraid of me as you are of them.
Lecę, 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 lecę. Alex będzie szybciej niż ja.
Ej, więcej wylądowało, dobra. Kurwa, mieliśmy szansę.
Cofaj, cofaj,
Ale gdzie są?
Ale oni tam są.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam gdzieś.
Some prey there. I'm going that way.
Tam po tych schodach na dole.
Come if you want.
Oni mają O, jest tutaj za tą skałą.
Prey spotted over here.
Tam rzucam tą.
Oberwała. To jest ta, Rampart, pali się. Rampart kraknięta.
Rozbita jeden.
Rampart nie ma nic. Puśnijcie ją. Dobrze.
Jeden został.
Leci za tobą, za tobą, za tobą.
Tu! Góra.
Dobra, podniesie mnie spokojnie, spokojnie, spokojnie. A to jest lifeline.
Ona podnosi, to jest lifeline. I tu została. Ucieka, fazuje. Dobra, uciekła. Sfazowała za tą tą. To ja.
Dobra, dobra.
<laughs>
Recharging shield.
Kurwa, poszedłem fazę znowu.
Ja też.
Dobra, zabiłem ją. Kolejny team.
Ostatni już.
Ale fart.
Recharging my shield.
Dawać tym tunelem.
Wchodzę w fazę, no. Na czerwonym heavy Bloodhound.
Mamy pół minuty.
Aszka pusznęła sama, po lewej, po lewej, tutaj.
Nie widzę.
Chłopaki, kraknięta.
A, bez szans.
O, bez szans.
No, złapali nas z ręką w nocniku, co tu dużo mówić, no.
Dokładnie.
Bez szans, życia nie było. Trzeba było się doleczyć.
Tak, teabagujcie, naprawdę, zdobyliście zwycięstwo nie wiadomo jakie.
Pół meczu kampili, wyszli w ostatniej tej.
<laughs> No i Oluś, w końcu zabijasz coś. Widzę, że już tam się rozgrzewasz powoli.
No, w końcu jest coraz lepiej.